Acer Iconia Tab A pięćset jeden to prosty tablet, ale o dużych możliwościach. Ma spory ekran, wydajne podzespoły i najnowszy system Android trzy jeden. Pod względem wyposażenia wyprzedza konkurencyjne produkty Samsunga czy Apple, a jest w bardzo podobnej cenie. Po prawej stronie obudowy umieszczono gniazdo do zasilacza zewnętrznego micro U S B do łączenia z komputerem oraz pełnowymiarowe gniazdo U S B. Szczególnie istotne jest to ostatnie, bo dzięki niemu i nowemu systemowi Google Android trzy jeden możemy do tabletu podłączyć na przykład klawiaturę, mysz czy inne zewnętrzne kontrolery. Z lewej strony znajdziemy przyciski do uruchamiania tabletu, gniazdo słuchawkowe i małe gniazdo H D M I, które przyda się, gdy będziemy chcieli podłączyć tablet do telewizora. Iconia Tab A pięćset jeden wykorzystuje platformę NVIDIA Tegra dwa z dwurdzeniowym procesorem Cortex A dziewięć o taktowaniu jeden gigaherc. Podczas pracy z tabletem czuć, że nie ma on najmniejszych problemów z wydajnością, jeżeli chodzi o podstawowe operacje, jak na przykład obracanie obrazu, skalowanie witryn czy odtwarzanie filmów w rozdzielczości H D. Dzięki wbudowanemu ośmiordzeniowemu układowi graficznemu GeForce na tablecie możemy grać nawet w te najbardziej wymagające gry. W aplikacjach znajdziemy też skrót do systemu NVIDIA Tegra Zone, gdzie znajdziemy gry zoptymalizowane pod kątem tej właśnie platformy. Urządzenie dzięki dużemu ekranowi o przekątnej dziesięć i jeden cala i rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli idealnie nadaje się do przeglądania serwisów, zdjęć czy odtwarzania multimediów. Urządzenie dzięki dużemu ekranowi o przekątnej dziesięć i jeden cala i rozdzielczości tysiąc dwieście osiemdziesiąt na osiemset pikseli idealnie nadaje się do przeglądania serwisów, zdjęć czy odtwarzania multimediów. Pomagają w tym dobre kąty widzenia i pojemnościowy system pozycjonowania dotyku z obsługą multitouch, który spisuje się bez zarzutu. Tablet dodatkowo wyposażony jest przez producenta w całą masę dodatkowych programów i widgetów, które naprawdę się przydają. Nie mamy też żadnych zastrzeżeń do wirtualnej klawiatury, która jest odpowiednio duża. Dodatkowo możemy skorzystać z opcji rozpoznawania mowy, która działa czasami wręcz zaskakująco dobrze, radząc sobie z rozpoznawaniem nie tylko pojedynczych wyrazów, ale też całych zdań. Acer Iconia Tab A pięćset jeden pod wieloma względami jest lepszy od popularnego iPada dwa czy Samsunga Galaxy Tab dziesięć jeden, bo ma większe możliwości, a cenę bardzo zbliżoną. Iconia Tab A pięćset jeden nie robi może takiego wrażenia jak urządzenie Samsunga czy iPad dwa, ale i tak warto ją polecić ze względu na bardzo wysokie możliwości.